Nie no, lewą ręką. Gdzie masz lewą rękę?
Nie pchaj, nie pchaj tej lewej.
Na kasku lewą rękę trzymasz.
Z daleka.
Wystaw lewą rękę. No, z daleka lewa ręka.
O to chodzi,
Z daleka lewa ręka. Dystans. Dystans lewą ręką.
Z daleka, z daleka, nie.
Wystaw tą lewą rękę.
Dźgaj go. Rzucaj, o to, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Zobacz, tam tą lewą rękę.
Rzucaj, trzymaj, wystaw tą lewą rękę. Wystaw, wystaw.
Break!
Proste.
Break! Proste z daleka, wystawiona lewa ręka, boksuj.
Tyle. Już lewa.
Boksuj prostymi ciosami. Prostymi ciosami.
Urwij się.
No urwij się, prostymi ciosami boksuj.
Ale ciosem.
Zobacz, no zobacz, normalnie. Wystaw lewą rękę, lewą boksuj. Tak. I dołóż prawy do tego dopiero.
No nie wpadaj tym prawym. Daleko.
Z daleka, z daleka lewa ręka.
Po rzucę prawym.
Lewa ręka. Tak.
O to chodzi, to jest Józek, to jest to, to jest to, trzymaj.
Trzymaj lewą rękę, prawy dokłada. Z daleka masz boksować.
Lewa, lewa.
Z daleka boksuj prostymi ciosami.
Góra, dół, dół, góra.
Nie pchaj się.
Więcej lewej ręki, więcej lewej ręki.
Nie pchaj się. Z daleka.
Lewa chodzi.
Lewa ręka.
Lewy, lewy, lewy ręka.
Lewa ręka teraz.
Chodzi, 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 chodzi.
Dołóż prawy wtedy.
I od razu noga.
Z daleka dołóż prawy. No i teraz. Kochanie.
Lewa chodzi.
Ale kurwa, to jest takim energią nie dojdzie.
Pracuj, pracuj lewa ręką. Ciosek, nie stój miejscu.
Stop! Chodź no tutaj. Słuchaj, powiem ci jedną rzecz. Kto cię kurwa tak nauczył, żebyś tu trzymał rękę? Patrz się tutaj, bo cię wypierdolę kurwa, rozumiesz? Patrz się tutaj.
Emil na siebie.
Tam są bokserzy. Słuchaj, kurwa, to się nie.
Tam są na tym.
Słuchasz czy nie? Słucham. Słucham, tu słuchaj. Lewa ręka wystawiona, nie trzymaj tej lewej, patrz, nie bierz tej lewej ręki, tam ma boksować. Dwa lewe i prawe. Chcesz boksować? Pytam się. To mi tu nie rób fokus, jak mi ten fokus, to mi nie rzucaj. Nie podoba ci się, to możesz dzisiaj pizdu oddać.
Józek, lewą ręką wychodzi. Punktujesz go.
Jak zawodnik nie będzie słuchał trenera, to ja nie mam co z tobą robić, rozumiesz? Nie mam z tobą, nie zależy mi to, rozumiesz? Skończyło się, kurwa, niańczenie. Nie podoba się, to sobie klubów jest więcej. Skończyło się, powiedziałem.
Uwaga, przygotować się.
Na tyle lat trenowałem, żeby kurwa nie będziesz nie słuchać, jak ja mówię do ciebie?
Wystaw tą lewą rękę, dwa lewe prawe.
O, widzisz?
Dwa lewe prawe.
Lewa chodzi.
I lewą kończysz jeszcze. I kończysz lewą.
Czujny, czujny, no.
Rzucaj, rzucaj, wystaw lewą, wystaw lewą. Nie daj lewej.
Proste ciosy. Proste ciosy.
Trzyma.
Nie leż głową, Józef.
Z daleka Wystaw, wystaw.
Lewa pierwsza.
Wystaw tą lewą rękę.
Nie daj mu podchodzić.
Nie trzymaj jej na karku. Wystaw ją przed siebie. Przed siebie ją wystaw.
Wystaw. Nie pozwól, nie pozwól mu dochodzić do siebie.
Wystaw ją przed siebie.
Przyjmuj rękę. Tak, bloknij teraz ty. Przyjmnąłeś?
I lewa. Wystaw ją boksu prosto.
Już, już lewa. O to chodzi, widzisz?
Tak jest, tak jest.
Nie daj mu.
Prostymi ciosami.
Przyjmuj. Rzucaj, rzucaj.
Wejdź, prawy wejdź.
Tak jest.
Dobrze. Trzymaj, trzymaj go, trzymaj go.
Proste z daleka, proste z daleka. Proste, proste.
Już lewa.
Prawy wejdź. Lewy, prawy sierp wejdź.
Prawy dawaj. Prawy na dół.
Głowa, głowa, uwaga na głowę.
Nie jedź, nie leż głową.
Z daleka, Józef.
Już lewy. Lewa ręka.
Boksuj prostymi. Podnieś, wyrzuć tą lewą rękę, no.
Lewa chodzi, lewa.
Tak, pomyśl to.
Karol, co on robi z tą lewą?
Tak to. Tak to.
Boksuj lewo, lewo. Trzymaj, trzymaj lewo, trzymaj.
Tak, lewy.
Lewą trzymaj go, trzymaj go lewą.
Ale wystaw Józef, o to chodzi. Ale nie wpadaj w niego.
Józef, nie wpadaj w niego.
Z daleka, pyk, pyk.
Prawy.
Nie wpadaj w niego, poczekaj na niego, rozumiesz?
I tylko wykręć barki i prawy wywali.
Słuchaj, wystaw lewą rękę, trzymaj to, nie trzymaj na karku.
Tak.
Nie wpadaj w niego, bo nic nie zrobisz.
I z daleka, bo tego prawego nie ma, wiesz jak
No, nie ma, trzymaj na dystans.
Prawy. Lewy, prawy sierp.
Krystian, lewa, lewa, lewa chodzi.
Rzucaj to luźniutko lewą.
Wychodzi, tak.
Wystaw tą lewą.
Już, już, rzucaj.
Tak, lewa, od lewej do przodu.
Pracuj.
Nie pchaj.
I na górę.
Z daleka, z daleka.
Prawy sierp.
Z daleka, Józef.
Już, już i pyk, pyk.
Akcja, lewy, prawy sierp.
Rzucaj, rzucaj.
I teraz dobij, dobij, dobij.
Po dole.
Trafisz
No i teraz.
Break! Po lewy, prawy.
Utrzymaj go na dystans.
Dwa lewe, prawy.
Dawaj.
Stop! Józef, nie, chodź, proszę cię, uwierz, co ci mówię. Patrz, po co trzymasz Józef tak rękę? No po co? On łatwo do ciebie się dochodzi.
Tak.
Jeżeli boksujesz, zobacz, jeżeli tu ładnie to lewą, rzucaj nawet stąd, ale rzucaj lewą, to ci wejdzie wszystko. Nie pchaj się w niego. Zrozum to, że człowieku, jak do ciebie to nie dotrze, to nie będzie boksowania. Ty robisz swoje i trenujesz parę lat, człowieku. A ty robisz ciągle to samo. Dwa kroki do tyłu zamiast do przodu. Tu wystaw lewą rękę, pracuj tą lewą ręką. Sama ci prawa wejdzie, rozumiesz? Nie pchaj się, bo blisko jesteś, nie nadaje się do bicia.
Lewo wygrywasz walkę.
Bo ty nic nie robisz, rozumiesz? Tu patrz, lewa ręka, luźniutko rzucana lewa ręka i dołóż prawy i kończ jeszcze lewy. I wszystko to jest w tej walce. Nic ci nie potrzeba szarpać niego. Po co wpadasz głową w niego? Po co wpadasz?
Już, już.
Lepiej rzuca, nie tu.
No po co, nie prostujesz rąk? Po co wpadasz w niego? Twoim zadaniem jest go utrzymać.
Jedź już.
Uwaga!
Spróbuj to zrobić.
Tak jest. Luźniutko lewa i...
Tylko rzucaj tą lewą.
Boks!
Tak. I prawy do tego. Przekręć i przekręć. Tak. I przekręć. O widzisz, tak. Teraz przekręć trochę.
Pracuj z dołu, pracuj z dołu, pracuj z dołu.
Break! Stop, stop! Stop.
Pracuj z dołu.
Próbuj utrzymać.
Ciągnij rękę, bo...
I teraz ty. Pobij się trochę. Tak, jak chce bić bitki, to pobij. Tak, dawaj bójkę. Jak chce bójki, to dawaj. Tak.
Prawy sierp. Urwij się.
Dawaj, możesz.
Ruszaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pobij, pobij się raz na
Dobrze, z daleka, z daleka.
Dawaj.
Lewa ręka chodzi, nie trzymaj prosto lewej ręki.
Dawaj, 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 dawaj.
Chodzi lewa.
Tak. Pobij się, pobij się.
To z daleka. Nie wpadaj, nie wpadaj.
Tak.
Na końcówce.
Józek, dawaj, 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 dawaj Józek.
Szybkie dwa lewe. Baba i prawy.
Dawaj Józek, dawaj. Józek. Tak.
Dobrze.
No nie doszedł. Teraz chowaj i pobij się trochę.
Jeszcze raz. I doły, i doły, doły.
Dawaj się.
Wątroba, wątroba.
I góra, sierp, prawy.
Dawaj się, się. Tak, jeszcze jeden, jeszcze raz. Sierp, sierp, tak.
Wątroba, wątroba.
Podbródek.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wątroba, w głowę.
Jeszcze, prawy sierp, prawy sierp. Tak, jeszcze raz, jeszcze jeden, jeszcze jeden sierp.
Dawaj, dawaj, ty. Prawy sierp.
Dobrze, jeszcze raz.
Sierp, jeszcze jeden sierp, sierp. Tak, sierp, prawy sierp.
Tak, dobrze.
Józef, prawy sierp.
Dawaj, dawaj. I teraz ty.
Józef, prawy sierp. Z daleka prawy sierp. Prawy sierp daleko.
Krystian, lewy, prawy sierp skok.
Lewa wystaw i prawy sierp.
Zepnij go lewy, zepnij go lewy,
Dobrze.
Tak, jeszcze raz, jeszcze raz.
zepnij go lewy.
Wątroba, wątroba, Józek.
Józef, prawy sierp, oderwij się, prawy sierp.
Już.
Lewy prosty, prawy sierp.
I skok. Lewy, prawy sierp.
Wystaw lewą i prawy sierp. To samo miejsce.
Już.
Tak, tak.
I teraz ty.
Dawaj.
Urwij się, Józek.
Urywaj się, urywaj się, prawy sierp, prawy sierp, prawy sierp.
I pracuj. Końcówka.
No, podejdź, podejdź.
Jedziesz, lewy.
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, i góra, prawy. Tak. Dobrze, jedziesz, jeszcze raz.
Już nie, już nie, już nie.
Jeszcze raz.
Nie bij już tego!
Już nie bij, już nie bij.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Lewy prosty. Oderwij się. Oderwij się, lewy prosty.
Okej. I lewy, długi.
Lewy prosty. Lewy prosty.
Długi lewy, weź.
Dyszka, dyszka już.
Tak, lewy prosty.
Długi lewy, tak, długi lewy.
Lewy, tak.
I teraz ty.
Wątroba, Józek.
Oto odepnij.
Break!
Lewy, prawy, skocz, baba. Tak jest.
Stop, stop, stop.
Brawo, koniec.
Podziękowałem.
Dzięki. Józef, patrz. Widzisz, jak się posłucha. To jest dobrze. Ale patrz, jak mówię ci już nie bij się, albo ci nie wchodzi, to się nie bije.
A dla sędziego co?
To się nie bije.
Brawo.
Słuchaj,